Zaczynasz naukę STM32 i od razu chcesz we FreeRTOSa? No tak, bo przecież od czego innego zacząć, jak nie od systemu operacyjnego. Problem polega w tym, że to najgorsze możliwe miejsce na start. FreeRTOS nie rozwiąże Twoich problemów, tylko je pomnoży, jeśli nie zrozumiesz tego, co dzieje się w mikrokontrolerze bez niego. Zanim w ogóle pomyślisz o RTOSie, opanuj te trzy rzeczy. Po pierwsze, przerwania, bo to one są podstawą wielozadaniowości w mikrokontrolerach. Po drugie, timer programowy. Dzięki niemu możesz w ogóle kontrolować czas i zdarzenia, które dzieją się w Twoim programie. Po trzecie, maszyna stanów, czyli sposób na to, by Twój program miał logikę i reagował na to, co się dzieje. I dopiero wtedy, gdy te trzy sposoby opanujesz, FreeRTOS zaczyna mieć jakikolwiek sens. Na moim webinarze, który będzie już w najbliższą środę, pod tytułem Jak zacząć z STM32, dokładnie tłumaczę, jak zbudować te fundamenty, zanim wejdziesz w coś bardziej złożonego. Link do zapisu, żebyś nie przegapił oczywiście, masz w opisie oraz w komentarzu. Serdecznie zapraszam.